Są takie chwile, kiedy noc trwa zbyt długo, kiedy łzy nie chcą przestać płynąć, a serce boli tak głęboko, że nawet modlitwa wydaje się zbyt trudna. Psalm trzydziesty to modlitwa człowieka, który zna ciemność. To nie jest pieśń kogoś, komu zawsze się układało. To modlitwa duszy, która przeszła przez cień i została ocalona. Duszy, która nauczyła się ufać, nawet wtedy, gdy nie było widać światła. Jeśli dziś jesteś zmęczony, jeśli nie potrafisz jeszcze radować się zmartwychwstaniem, to dobrze. Pan nie wymaga od nas radości na pokaz. On przychodzi powoli, jak świt, jak łagodny oddech wiatru o poranku. Posłuchajmy razem tej modlitwy. Psalm trzydziesty, Biblia Tysiąclecia. Wysławiam Cię, Panie, bo mnie wybawiłeś i nie pozwoliłeś mym wrogom naśmiewać się ze mnie. Panie, Boże mój, do Ciebie wołałem, a Tyś mnie uzdrowił. Panie, z krainy umarłych wyprowadziłeś moją duszę, przywróciłeś mi życie spośród schodzących do grobu. Śpiewajcie psalm, wszyscy miłujący Pana, i pamiętajcie o Jego świętości. Gniew Jego bowiem trwa tylko przez chwilę, a Jego łaska przez całe życie. Płacz nadchodzi z wieczora, a rankiem wesele. Ja zaś powiedziałem w czasie pomyślności, nie zachwieję się nigdy. W dobroci swej, Panie, utwierdziłeś mnie jak górę o potężnym fundamencie. Lecz gdy zakryłeś swoje oblicze, ogarnęła mnie trwoga. Do Ciebie wołam, Panie, i błagam Pana o miłosierdzie. Jaka korzyść z mojej krwi, z mego zejścia do grobu? Czy proch może Cię wysławiać i głosić Twoją wierność? Wysłuchaj mnie, Panie, zmiłuj się nade mną. Panie, bądź moją pomocą. Zamieniłeś w taniec mój żałobny lament, zdjąłeś mi wór pokutny, a przepasałeś radością, by serce moje nie milknęło, lecz śpiewało Ci chwałę. Panie Boże mój, będę Cię sławił na wieki. Ten psalm nie opowiada o sukcesie. Opowiada o wyjściu z ciemności, o człowieku, który był blisko śmierci, może duchowej, może fizycznej, i został ocalony. To nie jest hałaśliwa radość, to cicha wdzięczność. Wdzięczność kogoś, kto wie, jak boli noc, kto zasmakował smutku, ale nie został w nim sam. Płacz nadchodzi z wieczora, a rankiem wesele. To jedno zdanie może być modlitwą dla tych, którzy jeszcze nie widzą światła. To obietnica, nie pustosłowna, ale wypowiedziana przez kogoś, kto już przeszedł przez dolinę łez. Nie musisz udawać, że jest ci lekko. Wystarczy, że powiesz Bogu prawdę. On słyszy i tęsknotę, i ciszę. I odpowiada nie od razu, ale zawsze na czas.
Jeśli dziś Twoje serce jest jeszcze zamknięte w wieczornej ciszy, nie bój się. Nie musisz robić nic więcej, jak tylko trwać przy Bogu. Psalm trzydziesty mówi, że On potrafi przemieniać łzy w pieśń, lament w taniec. Zaufaj, to wszystko. Pozwól, żeby Jego obecność otuliła Cię jak ciepły płaszcz. Nie po to, by od razu Cię podnieść, ale by być z Tobą w tym, co przeżywasz. A gdy przyjdzie ranek, bo przyjdzie, wtedy i Ty zaśpiewasz. Może jeszcze przez łzy, ale już z nadzieją. Niech Psalm trzydziesty stanie się Twoją modlitwą, szeptaną, spokojną, prawdziwą. Nie jesteś sam. Pan widzi Cię, Pan przychodzi. Zostań w pokoju. Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, podziel się nią z kimś, kto dziś potrzebuje światła. Może ktoś bliski, może ktoś milczący od dawna. Może właśnie on czeka na taki szept nieba. A jeśli chcesz, by ten kanał trwał, wspieraj go modlitwą, dobrym słowem, udostępnieniem. Niech przestrzeń ciszy i nadziei rozlewa się dalej, tam, gdzie światło jest najbardziej potrzebne. Z serca dziękuję. Z modlitwą, brat Balenty.